Rozpoczyna się starcie dwóch szachowych gigantów. Hikaru Nakamura otwiera grę pierwszym ruchem, ale gdzie jest Magnus Carlsen? Mistrza świata jeszcze nie ma przy szachownicy. Pojawia się chwilę spóźniony, ale spójrzcie na ten spokój. Zdejmuje marynarkę, jak gdyby nigdy nic, nie czuje presji tykającego zegara. Siada do szachownicy i poprawia swoje figury, demonstrując brak pośpiechu i dopiero po stracie niemal 30 sekund rozpoczyna partię. A przypomnę, gramy w szachy błyskawiczne, 3 minuty na zawodnika plus 2 sekundy za każdy ruch. Tutaj czas to prawdziwy skarb. Hikaru wybiera wariant nazywany Torre Attack. Może nie jest to najpopularniejszy debiut, ale ten arcymistrz zna go jak własną kieszeń i często sięga po niego w blicu. Magnus odpowiada skoczkiem na E4. Jasny sygnał, że nawet grając czarnymi będzie szukał ostrej walki. Ten facet zawsze wywiera presję na swoich przeciwników. Chociaż pozycja jest zamknięta, to napięcie w centrum rośnie. Na razie bez zbić, ale figurki obu arcymistrzów walczą o kontrolę nad kluczowymi polami na środku szachownicy. Goniec ląduje na polu F5. Pierwsza chwila namysłu Hikaru, po której decyduje się zagrać pionkiem na C3. Pozycja wygląda teraz jak klasyczny London, choć partia zaczęła się nieco inaczej. Ruch pionkiem na E6, po którym Hikaru znowu postanawia chwilkę pomyśleć. Białe grają hetmanem na B3. To nie tylko rozwój figury, ale i groźba zbicia pionka na B7. Magnus Carlsen, nie tracąc czasu, szybko odpowiada we właściwy sposób. Przestawia hetmana na D7, by obronić pionka. Hikaru ma teraz kilka opcji. Może zagrać gońcem na B5, tworząc związanie, albo skoczkiem na E5, atakując czarnego hetmana. Widzimy, jak Nakamura analizuje kluczowe warianty w swojej wyobraźni. W szachach na tak wysokim poziomie każdy ruch ma ogromne znaczenie. Zawodnicy tego kalibru doskonale znają te początkowe ustawienia, ale mimo tego nie podejmują pochopnych decyzji. Nawet w szachach błyskawicznych trzeba myśleć nie tylko szybko, ale i dokładnie. Wreszcie decyduje zagrać się gońcem na B5. Odpowiedź Carlsena jest natychmiastowa. Ci dwaj znają się jak łyse konie. Mamy pierwsze zbicie. Skoczek pada na D2. Naturalnym ruchem wydaje się odbicie skoczkiem z F3, ale Hikaru ma inne plany dla swojego skoczka. Po chwili namysłu zbija królem. Traci możliwość roszady. Jego król ląduje na środku szachownicy, narażony na ataki, ale Nakamura to ryzykant. On się tego nie boi. Magnus kontruje pionkiem na F6, blokując ruch konikiem na E5. Białe wiedzą, że muszą teraz znaleźć jakiś ciekawy atak. Dlatego Hikaru odpowiada hetmanem na A4. Teraz królowa razem z gońcem celują w skoczka na C6. Stara szachowa zasada, aby wywierać nacisk na związane figury, sprawdza się również, jak widać, na poziomie arcymistrzowskim. Czarna wieża ląduje na C8, wzmacniając skoczka i aktywując kolejną figurę. Białe zbijają pionka na C5. Magnus mógłby odpowiedzieć pionkiem na G5, żeby wykopać gońca z F4, ale wybiera ruch drugim pionkiem na E5, atakując pole D4 i budując presję w centrum. Wieża z H na D1, walka o centrum trwa w najlepsze. Ruch A6 zmusza gońca do wycofania się na E2. Deficyt czasowy Carlsena z początku gry właśnie się wyrównał. Chwila namysłu dla Magnusa, po czym poprzez ruch skoczkiem na E7 proponuje wymianę hetmanów. W dodatku konik broni teraz bardzo ważnego pionka na D5. Hikaru zgadza się. Bez hetmanów król na D2 może odetchnąć z ulgą, a zagrożenie maleje. Obserwujemy sekwencję szybkich i mądrych ruchów. Obaj gracze manewrują figurami w tej ciasnej pozycji, szukając słabości u przeciwnika. Pionek na H5 pokazuje, że Magnus szuka przewagi na skrzydle królewskim. Obaj gracze zużyli już niemal połowę posiadanego czasu. Hikaru gra wieżą na C1 i tym razem to Magnus Carlsen potrzebuje chwili do namysłu, próbując uzyskać większą aktywność dla swoich figur. Po chwili odpowiada, ruszając swojego konia na F5, aby już w kolejnym ruchu wycofać go na D6. Nakamura na pewno zauważył, że pionek na D5 może stać się celem jego ataku i to właśnie dlatego ruszył gońcem na F3. Magnus szuka swoich przewag na skrzydle królewskim, dlatego szybko gra pionkiem na G5. A tu nagle skoczek B3. Spójrzcie na twarz Carlsena, ten ruch go zaskoczył. Dwie białe figury atakują pionka na D5. Magnus po chwili konsternacji gra skoczkiem na E4. Próbuje ratować sytuację po taktycznym błędzie sprzed chwili. Hikaru myśli. Ma dobrą pozycję, ale martwi go goniec na H2, uwięziony przez czarne pionki. W końcu, po kilkusekundowej chwili zastanowienia, decyduje się na wymianę konika za gońca, a następnie kontynuuje wdrażanie swojego planu. Gra pionkiem na C4, żeby otworzyć pozycję. Z parą gońców białe chcą więcej przestrzeni na szachownicy. Choć na szachownicy pozostaje coraz mniej figur, to pojawia się coraz więcej gróźb. Pozycja jest wyjątkowo ostra, z wieloma motywami taktycznymi. Czarne nie mogą zbić na C4, bo straciłyby skoczka na E4. To białe wywierają tutaj presję, a czarne muszą znajdywać dokładne sposoby, żeby się z tego wyratować. Po ruchu wieżą na C8 białe mogłyby zbić na D5, a w wymianie zyskać ogromną przewagę, zabierając gońca na C6 i skoczka na E4. To właśnie dlatego tak długo zastanawia się Carlsen w tej pozycji, szukając jakiejś szansy na kontratak. Ale my oglądamy tutaj blica, więc czasu do namysłu nie ma wiele. Mistrz świata ma już poniżej minuty na zegarze. Magnus waha się. Widać frustrację po wcześniejszym potknięciu. W końcu gra pionkiem na G4. Chaos na szachownicy. Białe zbijają na D5, Carlsen odbija gońca na F3, Hikaru może zbić na E6 z szachem, ale kalkuluje. Korzysta ze zgromadzonej przewagi na zegarze. 30 sekund więcej w tak dynamicznej końcówce to bardzo przydatny atut. Rozważa jeszcze tutaj ostatnie warianty i wreszcie zbija. Białe mają piona więcej, ale goniec na H2 wciąż tkwi jak w klatce. Obserwujemy właśnie wymianę wież.
Czarny skoczek atakuje dwa pionki. Król na E2 broni jednego z nich, czarne zbijają na H3. Ruch F4 odcina skoczkowi drogę ucieczki. Teraz zarówno goniec na H2, jak i skoczek na H3 są uwięzieni z boku szachownicy. Po przepchnięciu pionka na E4 komputer pokazuje przewagę białych, ale pozycja jest turbo skomplikowana, a czasu coraz mniej. Obu graczom zostało po około 30 sekund na zegarach. Nakamura widzi słabość konia na H3, dlatego jego król idzie na F1, aby zaatakować uwięzionego skoczka. Ale czarna wieża bawi się w Gandalfa i mówi You shall not pass! Odcinając linię G i uniemożliwiając królowi dalszą drogę. Hikaru już po kilku sekundach opracowuje nowy plan ataku. Rusza się wieżą na C5, zyskując dużą aktywność dla swojej najsilniejszej figury. F5, aby ograniczyć mobilność tej wieży. Szybki szach na E5, a następnie ruch gońcem na G3, aby wydostać go z pułapki przez pole H4. Nic z tego, panie kolego, mówi Carlsen, grając swoją wieżą na G4. Białe mogą zagrać teraz królem na G2, atakując skoczka, na co czarne musiałyby odpowiedzieć kontratakiem na H4. Ale Hikaru szuka tu czegoś lepszego, dlatego zdecydował się na ruch wieżą na E8. Obaj zawodnicy mają już tylko kilkanaście sekund na zegarze, a białe dysponują dużo aktywniejszą wieżą. To właśnie dlatego Carlsen zwleka z wykonaniem ruchu. Ten zawodnik szuka sposobów na wygraną nawet w trudnych sytuacjach. 7 sekund, czas na decyzję. H4, goniec wraca na H2. Czasu coraz mniej. Jak oni to robią? Nieustannie wykonują tak fenomenalne ruchy, potrzebując na to zaledwie kilku sekund do namysłu. Przypominam, że mamy tutaj tak zwany inkrement, czyli po każdym ruchu zegar dodaje plus 2 sekundy. Białym udało się zdobyć pionka na A6, ale Carlsen opracował bardzo przebiegły plan, niezwykle aktywnie używając swojego króla i teraz na sekundach decyduje się na ofiarę. Zbija skoczkiem pionka, traci na tę figurę, ale król, wieża oraz pionek na H4 są świetnie skoordynowane. Czarny król i wieża sieją prawdziwe spustoszenie. Role się odwróciły, teraz to czarne wywierają presję, a białe muszą grać bardzo, bardzo dokładnie. Mimo przewagi materialnej znajdują się w trudnej sytuacji. Tylko kilka sekund na zegarze Hikaru. Goniec jest związany, król zepchnięty na pierwszą linię. Tylko wieża może coś tu zdziałać, ale Magnus Carlsen metodycznie jak walec, ruch po ruchu minimalnie poprawia swoją sytuację, wywierając coraz większą presję na białego króla. Ale popatrzmy na zawodników, jak szybko i pewnie oni wykonują te ruchy. Złośliwi mówią o refleksie szachisty, ale pokażcie im to wideo, niech zobaczą ten dynamit. Według analizy komputera pozycja w dalszym ciągu jest wyrównana, pomimo różnic w materiale. Ale nawet arcymistrzowie nie potrafią kalkulować tak szybko i dokładnie jak maszyny. Dlatego obaj liczą, że po błędzie rywala uda im się uzyskać decydującą przewagę.
Ale jednak to białe odczuwają większą presję. Król Nakamury już od kilku ruchów znajduje się w sytuacji zagrożenia matem na pierwszej linii i tylko bardzo dokładne ruchy utrzymują go w grze. Ale teraz to on ma mniej czasu od swojego przeciwnika. Cóż to za emocje, czy uda mu się wybronić tą pozycję? Musiałby grać perfekcyjnie. Zobaczmy. Hikaru na małym czasie popełnia błąd. Traci kolejnego pionka. Manewr z gońcem na G3 niestety nie działa, gdyż wieża może zamatować białego króla na B1. Zmiana planu. Wieża szybko przesunęła się na B8, aby z daleka atakować tego groźnego pionka, który zawędrował aż na B2. Ale to nie jedyne zagrożenie. Pionki na linii F i E zbliżają się do białego króla, zbliżają się do białego gońca. Presja narasta, a Nakamura ma już tylko kilka sekund na zegarze. Biała wieża próbuje sprawić jak najwięcej problemów, ale Carlsen to prawdziwy mistrz końcówek. Gra teraz niemal bezbłędnie, ruch po ruchu zbliżając się do wygranej. Hikaru na pewno już wie, że koniec jest blisko. Wreszcie mamy ruch pionkiem na F2. Hikaru musi zbić, ale uświadamia sobie, że przewaga Carlsena jest gigantyczna, dlatego podaje mu dłoń w geście kapitulacji. Partia Dynamit rozegrana przez dwóch arcymistrzów. Dziękuję wszystkim za uwagę. To była dynamiczna analiza na kanale W Szacho Południe.